Ilu kliknięć potrzebuję od momentu włączenia telewizora do odpalenia filmów w aplikacji V O D?
Mm, jeden menu, dwa aplikacja, trzy filmy. Trzy.
A rozumiem, że wcześniej muszę skonfigurować Wi-Fi i to jest wszystko, co muszę zrobić, tak?
Znaczy telewizory nowe możesz podłączyć albo z sieć przewodową, albo bezprzewodową. Jeżeli pociągnąłeś tam kabel, robisz to po kablu. Jeżeli masz Wi-Fi, po prostu robisz to po, robisz to po Wi-Fi.
Mhm.
Wtedy zgadzasz się na warunki korzystania z naszej aplikacji e, smartowej i już masz dostęp do pełnej biblioteki wideo on demand i bardzo różnych wielu aplikacji.
No właśnie, jak, jakie to są aplikacje? Widziałem H B O, ipla, mm, co jeszcze?
E, No powiem tak, w sekcji premium my umieszczamy głównie te rzeczy, na których nam najbardziej, najbardziej zależy, czyli mamy tutaj portal Orange, prawda? Mamy dostęp do portalu ipla, mamy dostęp do chyba największej biblioteki wideo on demand, czyli H B O Go, Filmboxa, a wyciągnięta dodatkowo ipla Film, ipla Sport, YouTube, Red Bull T V, e, popularny portal aukcyjny.
Powyżej dziesięciu? Myślisz, że jest powyżej dziesięciu?
E, No ich jest tutaj w, samym, w samej sekcji premium jest ich około dwudziestu, e, natomiast w sklepie z aplikacjami jest kolejnych kilkaset, które można sobie na telewizor ściągnąć, prawda?
Okej.
Jak chociażby, e, znaczy, na przykład tutaj w tej chwili jeszcze na przykład nie ma Deezera, który w tej chwili jest do ściągnięcia, prawda?
Plus YouTube, tak? Który jest właściwie nieograniczoną biblioteką filmów.
Czyli no Music on Demand, prawda?
Mhm.
E, Jest do ściągnięcia normalnie w em, naszym sklepie. Kolejna sprawa to na przykład aplikacja Onet Video on Demand, która również jest do ściągnięcia w sklepie z aplikacjami. Tutaj umieszczamy tylko te najważniejsze, natomiast wszystkie pozostałe możemy ściągnąć sobie z e, po prostu naszej aplikacji Smart, e, Smart World, prawda?
Czy tam są e, też filmy w H D?
E, oczywiście każdy z tych bibliotek Video on Demand oferuje filmy w H D, natomiast większość e, działa dokładnie tak samo e, jak popularny YouTube, który znamy, który dopasowuje sobie rozdzielczość e, emitowanego filmu, znaczy, przepraszam, jak Skype, który dopasowuje sobie rozdzielczość e, emitowanego filmu, streamowanego filmu do przepustowości samego internetu. Czyli e, jeżeli siedzimy na, za dobrym łączem internetowym, na pewno będziemy wszystkie materiały mieli w H D. Jeżeli to łącze internetowe jest słabe, musimy się liczyć z gorszą jakością obrazu, który będzie, będziemy oglądać.
No właśnie, wspomniałeś o Skype'ie.
Mhm.
Mm, jak on działa na telewizorze? Widzę, że tutaj jest wy-, y, kamera jest wysunięta na górze.
Mhm.
Czyli rozumiem, że po prostu odpalam aplikację i łączę się z drugą osobą. Nieważne, czy ona korzysta z telewizora, czy z komputera, czy z komórki. Wystarczy, że ma Skype'a i możemy rozmawiać?
Taki telewizor to jest dokładnie taki sam e, odbiornik czy nadajnik do używania Skype'a jak każde inne urządzenie, o którym wspomniałeś, prawda? Dzięki wbudowanej kamerze, w modelu osiem mamy kamerę wbudowaną w modelu dziewięć, do, do niższych modeli smartów możemy tą kamerę e, dokupić. Tu też jest nowość, że na przykład kamera dwa tysiące dwanaście pasuje do modeli dwa tysiące trzynaście, co do tej pory nie było standardem, mamy wsteczną e, kompatybilność, prawda? No i po prostu dopisujemy swój login Skype'a, łączymy się z drugą osobą w drugim pokoju albo na drugim końcu świata i po prostu rozmawiamy. Różnica jest taka, że nie siedzimy przed monitorem komputera, tylko siedzimy na naszej kanapie, prawda? Więcej widać, nas widać, możemy całą rodziną rozmawiać, prawda? A nie tylko jedna, e, jedna osoba.
Mhm.
Mm, jakiego rodzaju aplikacje jeszcze znajdziemy na telewizorze? Bo jakby to też jest jakby dla niektórych to jest nowość, że w ogóle telewizor ma aplikacje. Czy, czemu one mogą służyć? Jakie są kategorie?
Kategorii jest bardzo dużo, to znaczy mamy tutaj główne kategorie, które są w naszych aplikacjach. To aplikacje takie jak na przykład gra, rozrywka, życie, edukacja, wiadomości, info. Myślę, że te kategorie, które są w tej chwili dostępne w tym telewizorze, pozwolą, pozwolą zadowolić większość użytkowników, niezależnie od tego, czy jest to mężczyzna, kobieta, dziecko, czy osoba starsza, fan sportu.
Czym jest, czym jest życie?
Fan sportu, life, tak?
To pewnie jest ciekawe.
Czyli lifestyle po prostu, czyli aplikacje związane na przykład e, z wiązaniem krawata, <laughs> prawda?
Przydatne.
Przydatne. No są tego typu aplikacje. Oczywiście mamy tutaj dostęp do rozrywki, mamy dostęp do gier, mamy dostęp do aplikacji edukacyjnych, jak również do aplikacji, którą doświadczają po prostu newsy ze świata.
To nie, to nie są y, aplikacje przenoszone z Androida na przykład czy iOS-a, prawda? One są specjalnie y, projektowane z myślą o telewizorze.
Zdecydowanie i to z myślą o telewizorze L G, właściwie trochę szerszym, biorąc pod uwagę Smart T V Alliance, która została zawarta w zeszłym, w zeszłym roku. E, one są specjalnie przygotowywane właśnie do współpracy z telewizorami z danym systemem operacyjnym i je możemy w tej chwili wszystkie, które są, za darmo ściągnąć na nasz telewizor Smart dwa tysiące trzynaście.
Mm, a co z grami? Czy to jest w ogóle wygodne, y, granie w gry pilotem? To się sprawdza?
Znaczy inaczej, e, granie w gry pilotem niekoniecznie, natomiast granie w gry pilotem Magic Remote Control to już jest zupełnie inna, inna sprawa. Mogąc na przykład latać sobie za pomocą właśnie e, takiego pilota Magic Remote Control, no jest to nieporównywalne. E, to też przewaga na przykład właśnie naszych telewizorów Smart nad konkurencją. Ten pilot to nie tylko pilot do sterowania telewizorem, ale doskonały, e, doskonały joystick do grania w nowe gry, które są właśnie w dwa tysiące trzynastym roku. Jest kolejna sprawa, jeżeli ściągamy grę, która jest grą bardzo wymagającą, to w naszej aplikacji L G T V Remote, która jest dostępna e, na przykład na smartfony bądź, bądź tablety, tam jedną z zakładek jest po prostu gamepad, znany z, z klasycznych gamepadów, czyli róża wiatrów, góra, dół, cztery przyciski, które pozwalają sterować tymi grami.